I jeszcze raz teren to moim zdaniem muszą być dwa silniki. Napęd na dwa koła. Nie inaczej. Na jednym kole to ja mam tylko w krosie. O, tutaj mamy takie wertepy. Jak sami słyszycie zapewne, nic nie trzeszczy, nic nie popiskuje. Co niestety miałem w takim pojeździe z takim podobnym zawieszeniem, jeżeli chodzi o to żeberkowanie, ale to zaraz wam opowiem, jak dojedziemy na miejsce. No mam nadzieję, że będziemy sami, bo zazwyczaj jak tutaj przyjeżdżam, no zawsze ktoś już jest. No z tego względu, że bardzo fajne, klimatyczne miejsce. O, i to był korzeń, i to był skok. Zobaczcie, jak ona bardzo ładnie przyspiesza. Moja waga 105 kg. Trochę chyba nawet ostatnio spada, co się bardzo cieszę z tego. Chcę przez to powiedzieć, że po prostu zapewne osoby lżejsze naprawdę będą zadowolone z efektu przyspieszania, podjazdów, no i zasięgu. Bo przypominam, że tutaj jest napięcie 52V, bateria 20,8 amperogodzin. No i niestety, tak jak przewidywałem, nie jestem sam. Przypominam, miejsce nosi nazwę Kozi Przeskok, województwo podlaskie. Tutaj byłem ostatnio, jak woda była skuta lodem. Tu ten samochód, co mnie mijał, widzę, przyjechał tutaj. No był pierwszy. No zobaczcie, jak fajnie, jaki paśnik.
A te granulki, to co to? Wygląda jak jakieś wapno? No tutaj jakie ładne korytko zrobione. Nie wiem. U góry to chyba sól. Nie wiem, czy widzicie u góry. Sól. Przychodzi tutaj zwierzyna. A tak prezentuje się Kamikaze. Dodam, że jestem tutaj pierwszy raz w tym miejscu, więc tak powiem szczerze, nie wiem, gdzie dojadę. Na Kukierinie to bym wiedział, ile mi baterii. Ja tutaj nie wziąłem GPS-a, ale jest ryzyko, jest zabawa. Zobaczcie, jaka malutka sarenka. <laughs> O, jedna, o nie, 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 nie jedna. O. No teraz to będzie było dobrze widać. Chyba nie powiecie, że nie. Zobaczcie, jaka malutka sarenka. <laughs> O, jedna, o nie, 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 nie jedna. O. No teraz to będzie było dobrze widać. Krzyż. Bardzo stary. Może być.
Chciałbym coś pokazać, zobaczcie. Tak jak lubicie jeździć na koło, mnie się pytacie. Ja tam nie jestem zwolennikiem jeżdżenia na kole. Wolę, jak koła trzymają się na wierzchni, to raz. Ale czy ona się nadaje do jazdy na kole? Wiecie, co wam powiem? Bardzo się nadaje. Zobaczcie, ja ważę, no mówię, 105 kg. Chyba mi trochę nawet teraz spada, z czego się bardzo cieszę. I pomimo tego, ja tam nic nie regulowałem od wyjęcia jej z pudła. Zobaczcie, jak fajnie jest ona, fajnie amortyzuje. Delikatnie odbija i to nie jest jakieś skomplikowane zawieszenie, że nie wiem, jakieś naprawdę super. Normalna sprężyna. Nic nie ma prawa wam się tutaj popsuć. Malutki damperek pod spodem. I wam powiem, co wam powiem, że ja osobiście mam porównanie do podobnej konstrukcji hulajnogi, bo widziałem w komentarzach, że czasami takie, no ja przypuszczam, że to jest troszeczkę taka brzydka konkurencja. Widzicie tutaj te użeberkowania? Dość podobna konstrukcja idzie w Motusie Pro 10 Sport 2021, którego ja sprzedałem. Tam też były psy wieszane na tym Motusie. Ja go bardzo fajnie użytkowałem, bardzo go dobrze wspominam. Ale po pewnym czasie problem był. Ona była dla mnie za miękka. Nie miała regulacji zawieszenia. Nie mógłbym tak zrobić, podnieść koło przednie na niej, gdyż wtedy automatycznie następowałby docisk podnóżka do całego tego mojego tylnego koła, gdyż ja tam trochę poprzerabiałem, tam zrobiłem taki ale błotnik i ten błotnik automatycznie zacząłby szorować mi o to koło. Było też tak, że jak wjeżdżałem na ostre wertepy, no to niestety było takie mocne grzmotnięcie. Była po prostu dla mnie za miękka. Tam można było, co prawda, po podnóżkiem była taka śruba, ją się wykręcało, tam się smarowało, tam podkładki teflonowe szły. No było dość to problematyczne, powiem szczerze. Popiskiwało, ja to także usuwałem te piski, usuwałem piski ze sztycy. Tutaj nic nie pryskałem. Nie ma żadnych trzasków na sztycy, nie ma żadnych trzasków na zawieszeniu. Jest jeszcze spora możliwość jest jeszcze regulacji tego zawieszenia. Praktycznie w chwili obecnej nakrętka regulująca, która przyciska sprężynę, jest po środku, czyli mogę zwiększyć skok lub zmniejszyć, więc Pod moją wagę tak dobrane. Wy zapewne, jakbyście tam byli lżejsi, to pewnie może byście chcieli, żeby była bardziej trochę miękka, nie? No i padały takie zarzuty, że ta konstrukcja tutaj jest wadliwa, że to popęka. Jak źle użytkujesz, to popęka. Jak będziesz wyprawiał nie wiadomo jakie komedie na niej, to pewnie, że popęka. Wszystko się połamie. Podobna konstrukcja była w Motusie Pro 10 Sport 2021. Takie same użeberkowanie, co ja tutaj jeszcze na swój sposób przerabiałem, jakieś tam duperele takie podawałem. Chcecie wiedzieć, jak wyglądał Motus, to wejdźcie w playlistę, on tam jest. I nic się nie działo, nie było żadnego pęknięcia, stuknięcia czy czegokolwiek. Więc wrzucajcie takie teorie w międzybajki. Jeden przykład nie stanowi, nie wyrabia zdania o całej takiej produkcji. Zacznijmy od tego, no. Nie możemy wrzucać wszystkich do jednego wora. Tutaj z tego zawieszenia jestem bardzo zadowolony, jak na moją wagę. Jak sami wiecie, ja gustuję w dużych hulajnogach, większych niż ta, ale ta z racji tego, że ma naprawdę bardzo fajną nośność, jest lekka w transporcie, no to ja osobiście naprawdę jeszcze raz tak już trochę nią kilometrów nakręciłem i powiem Wam szczerze, że naprawdę, no kurczę, to nie jest tak, że ja staję, ona mi opada do dołu, ja jeszcze ile mam możliwości skoku na niej, tym bardziej, że prześwit także nie jest mały. Więc jeszcze sobie jeszcze bardziej Wam przybliżę, żeby niedowiarki także zobaczyły. Zobaczcie tutaj. O. Tu jest gwint i tu jest gwint. Regulacyjna nakrętka jest po środku. Tutaj tą nakrętką regulujecie sobie skok tej całej sprężyny. I z tyłu macie to samo. Także jest po środku. Więc nic tutaj osobiście nie musiałem zmieniać. Naprawdę jest dość, no naprawdę to jest kawał metalu, naprawdę bardzo solidny podnóżek. Ja tutaj niestety w Motusie nagminnie pękał, ja go przerabiałem, także jest to u mnie na kanale. Co zrobić, żeby poprawić nośność tego podnóżka. A ogólnie jeżeli chodzi o te takie, o tutaj macie te całe takie zawieszenie, te wahacze po obu stronach, no to podobna także była konstrukcja, takie wahacze wychodziły, no tylko że w Motusie niestety nie było tej całej regulacji tego całego skoku i to było problematyczne, a tutaj to zostało rozwiązane. No i tutaj jest większa pojemność baterii, to także jest na plus, jakby nie było. No i wysokość regulowania kierownicy, to jest bardzo fajna sprawa.
Dobrze. To tyle z zawieszenia. Zabiorę Was jeszcze w tamtą podróż, tam przejedziemy się, zobaczymy, jak to jeździ. No, czyli zwolennicy brania jej na koło, no to no sprawdza się, ładnie wchodzi na koło, jak już tak lubicie, tylko zalecam w takim terenie, a nie na drodze publicznej, czy tam w mieście przy innych uczestnikach, żeby ktoś się bawił jazdy na koło, ale pamiętajcie, żeby był odpowiedni strój do takich wygibasów, bo może to się źle skończyć. Dobra, ubieram swój kask, póki mrówki jeszcze go nie zjadły. Okej, jedźmy dalej.